Hejka, witajcie. Na pewno wielokrotnie zastanawialiście się, co zrobić, żeby być lepszym spawaczem, co zrobić, żeby te spoiny naprawdę wychodziły dużo, dużo lepsze. Dzisiaj przedstawię Wam 4 punkty, które zagwarantują Wam dużo lepsze efekty i za parę dni, za parę tygodni czy miesięcy będziecie mogli do mnie napisać i podziękować, bo naprawdę zauważyłem, wielu młodych ludzi nie przywiązuje uwagi do tych takich prostych rzeczy, które właśnie dzisiaj chcę Wam przedstawić. No to nie będziemy tutaj się dalej rozgadywać, zaczynajmy od punktu pierwszego. Myślę, że najważniejszą rzeczą to jest, abyście wiedzieli, jaki używać filtr. Zaciemnienie po prostu. Filtr przedni. Jak to mówię, jaki przedni? <laughs> Filtr w przyłbicy, prawda? Wiecie, że tam jest numeracja, tam chyba od 9 do 13, 14 nawet, więc nikt na początku tak naprawdę nie wie, jaki sobie ustawić. Ja pamiętam, ja na samym początku spawałem 14, dostałem 13, raziła mnie i spawałem 14. Z wieloletniego doświadczenia, aczkolwiek tak samo doradzili mi starzy spawacze, wiem, że jeżeli chcecie sobie ustawić zaciemnienie przy spawaniu 20-30 cm od spawów do góry, na dół, w ogóle cały ten obszar, mniej więcej 20-30 cm to jest maks, jaki powinniście widzieć. Jeżeli widzicie więcej, na przykład spawacie 12 i widzicie więcej niż te 20-30 cm, warto jest wtedy sobie dodać wyżej. Nie z 12 wskoczyć na 13. Ale jeżeli widzicie mniej, to warto sobie obniżyć z 12 na 11. Często się zdarza tak, że właśnie młodzi spawacze biorą, spawają na tym, co im tam dają, na 11 na przykład i mówią, że ich oczy bolą, bo to właśnie tak jest. Jeżeli macie niedobrze dobrany filtr, Będą was boleć oczy. Przede wszystkim też, to też jest ważne, że jako młodzi spawacze zaczynający też będziecie mieli problemy, że po dłuższym spawaniu i tak wam będą boleć oczy, oczy nie są przyzwyczajone do tego wszystkiego, do samego patrzenia w ten punkt tego światła, czego się nauczycie w przyszłości. Ale to jest ten punkt pierwszy, który jest praktycznie najważniejszy. Bo jeżeli ktoś ma za jasno, to nie widzi dobrze, bo tak go te światło rozprasza, że nie umie skupić się na tym jeziorku. Ale jak ma za ciemno, to też widzi tylko taki malutki punkcik. Więc to jest bardzo ważne, żebyście sobie dobrali odpowiedni filtr. I myślę, że to na pierwszy punkt wystarczająco. Lecimy dalej. Punkt drugi. A, czekajcie, czekajcie. No tak, to wrzucimy w drugi punkt. Macie rację. Mam rację. Czekajcie. Drugi punkt. Ważne jest, żebyście zrobili sobie, ja wam tu pokażę, czekajcie. Mam tu drugą swoją przyłbicę, w której osobiście spawam. Żebyście takie coś zrobili, słuchajcie. No to jest taka sztuka, ale to nie chodzi o to, to ma być. Górę zasłonili, słuchajcie, górę. To tak jak tutaj, w tej przyłbicy, słuchajcie, to jest wszystko odsłonięte. Jeżeli spawacie w ogóle w pomieszczeniu na przykład zamkniętym, to to światło się odbija, wchodzi wam do środka, co nie? Jest bardzo jasno i samo to przestajecie dobrze widzieć. Ja osobiście w każdej przyłbicy, nawet w pracy, daję sobie tak właśnie, tak na górę, kawałek szmaty, słuchajcie, kawałek szmaty tu mi zasłania i te światło mi tutaj już nie świeci. Z tyłu tam mam kaptur, wszystko, więc jestem szczelnie zamknięty. Wiadomo, pracuję z nawiewem, więc te powietrze świeże mi dochodzi. Ciężej jest pracować, jeżeli ma się przyłbicę bez nawiewu, ale górę możecie sobie zabudować śmiało i wtedy te światło wam nie wchodzi i nie rozprasza was. I nie musicie na przykład sobie słabszego filtra ustawiać, bo często ludzie tak robią. Jak im świeci z góry, w szczególności na przykład jak są też na dworze, bo słońce świeci, czy lampy nawet, słuchajcie, o lampa nawet może was drażnić z góry, a przede wszystkim jak się pracuje w środku, to się odbija te światło z każdej strony. No światło wejdzie w każdej stronie, wiadomo, to jest światło, <laughs> to wejdzie wam wszędzie. Ale chodzi o to, że jak tutaj sobie zamkniecie, to będziecie fajnie mieli taki hermetyczny ten hełm i będziecie mogli się skupić tylko i wyłącznie na świetle z jeziorka, w którym właśnie, które właśnie spawacie. Więc przede wszystkim to musicie wziąć pod uwagę. Naprawdę zobaczycie ogromną różnicę. Spróbujcie sobie, nawet nie musicie tak robić. Jeżeli mi nie wierzycie, weźcie sobie po prostu kawałek szmaty sobie, tak jak ja, zróbcie, taśmą sobie oklejcie i sobie zamknijcie. I zobaczycie, jaka będzie różnica tej jakości, może nie jakości, tego komfortu pracy. Co oczywiście przełoży się na jakość pracy. Lecimy z następnym punktem. Następny punkt też jest, no to jest śmieszne, ale prawdziwe. Wielu młodych spawaczy nie wie czasami nawet, że W środku też czyścimy szybkę. Słuchajcie, tom, tom, tom. I to jest bardzo ważne, że jeżeli ta szybka leży, w tej akurat przyłbicy jest fajnie, bo to jest, otwierasz i wszystko jest widoczne. Pokazywałem wam kiedyś przyłbicę Speedglassa, która ma tak w całości podnoszone do góry i ta szybka jest po prostu bardzo trudno dostępna, bardzo ciężko ją czyścić i często nie zwraca się uwagi, że ona jest bardzo brudna. I powiem wam szczerze, że wystarczy, że na hali poleży ta przyłbica parę dni, wróci tam po urlopie, czy nawet na następny dzień przyjdziecie, gdzie jest duże zapylenie i już macie zakurzone w środku i znowuż widoczność wasza jest gorsza i się zastanawiacie, przecież wczoraj spawałem trzynastką, a dzisiaj ta trzynastka jest za ciemna. Nie, ona nie jest za ciemna, po prostu szybka jest cała zabrudzona w środku i przede wszystkim musicie dbać o to, żeby te wszystkie szybki, a jest ich już parę, więc żeby one były czyściutkie, żeby były czyste, zawsze, zawsze przed pracą sobie wyczyścić, nawet w trakcie pracy, bo czasami jest tak, że na przykład spawacie drutem proszkowym, on bardziej się dymi, bardziej właśnie zadymia tą szybkę od środka, to wchodzi zawsze gdzieś tam dym, wszędzie też wejdzie, więc warto jest, żeby wyczyścić bardzo dobrze tą szybkę. I to jest trzeci nasz punkcik, trzeci bardzo ważny punkt, żebyście lepiej widzieli, słuchajcie, bo to jest podstawa, podstawa, nasz wzrok to jest podstawa. I jeżeli nie będziecie dbali o wszystko dookoła, to ten wzrok naprawdę wam zacznie siadać. Tak jak wszyscy naokoło mówią, że o, spawaczom to wzrok siada, spawacze ślepną na starość. Jakie na starość ślepną? Co oni za bzdury gadają? Słuchajcie, ja mam 40, no 41 rok leci. Nie czuję się oczywiście na tyle, czuję się na 20 i rzeczywiście słuch, wzrok, mam wszystko bardzo dobre, bo przez lata dbam cały czas o to. Ja cały czas do was powtarzam, jeżeli będziecie dbali, to nie ma bata, że po prostu będziecie mieli problemy. A ktoś, kto ma 60 czy 70 lat, no to wiadomo, że będzie już miał gorszy wzrok czy słuch. To nie jest przez to, że pracował wiele lat w takim i takim zawodzie. Jeżeli dbał o siebie, to nic się takiego nie stanie. Po prostu z wiekiem nasze zmysły stają się coraz słabsze i to jest normalne. I chyba każdy o tym wie, że dziadek, który ma 70-80 lat, nie będzie tak samo dobrze widział, jak ten, co ma 20-30 lat, chłopaczek, tak? Więc siłą rzeczy to i tak wszystko się zużywa. Ale to tylko od was zależy, czy wam się to zużyje szybciej, czy wolniej. Są też takie przypadki, wiadomo, że ktoś ma jakieś wady wrodzone i dziedziczne jakieś wadę wzroku, że tam psuje się mu szybko. Okej, ale mamy jeszcze dużo, dużo, no to ta technika idzie tak do przodu, medycyna i wszystko, że da się jakoś to wszystko ogarnąć. Lecimy dalej. To był czwarty punkt. Teraz będzie piąty, trochę podłączony z czwartym, bo jeszcze jest bardzo ważna rzecz w piątym, no czwartym, piątym, no piątym punkcie.
Żebyście wymieniali tą szybkę. Słuchajcie, widzicie? Widzicie tą szybkę? Odbija się nawet ładnie. Już jest taka brudna. Ja takie szybki już wywalam. Słuchajcie, wyrzucam takie szybki, a czasami robię inne myki, ale to będzie w następnym odcinku. Pokażę Wam techniki, jakie usłyszałem. Jak można czyścić te szybki, w jaki sposób i jak nie czyścić, też Wam powiem, ale to będzie w niedalekiej przyszłości. Słuchajcie, wymieniamy to, wymieniamy to i to. Wszystkie szybki są wymienne, więc jeżeli zobaczycie, że one są zużyte, to wymieńcie je. Słuchajcie, jeżeli oczywiście pracujecie w zakładzie, jesteście na etacie normalnie, idziecie do swojego brygadzisty, jakiegoś kierownika czy kogo tam, żeby wam dał nowe szybki. Jeżeli nie będzie chciał wam dać, no to powiecie, że wprost powiedzcie, że no to się przełoży na jakość w spawaniu. Jeżeli posiadacie swoją własną przyłbicę, możecie sobie dokupić, albo po prostu, tak jak mówię, są sposoby, żeby w miarę jak najdłużej utrzymać te szybki w takim należytej czystości. Więc przedstawię wam wszystko po kolei, nie bójcie się, jakie koledzy mi doradzali. Sam będę w ogóle sprawdzał to też na żywo, będziemy sprawdzać razem, jak to wszystko działa. To był piąty punkcik, tak? No właśnie, to jest też piąty punkcik, znowu ze wzrokiem. Powiem wam ostatni punkt i to wszystko wiąże się do jednego i tego samego. Ostatni, szósty punkt. Załóż okulary. No wiecie, to jest takie <laughs> niby oczywiste. Nie, to nie jest oczywiste. Wielu ludzi, właśnie przeważnie ludzie w moim wieku, wstydzą się tego, że muszą zacząć nosić właśnie okulary, że co, ja jeszcze dobrze widzę, tak? Mruży te oczy, tak się przygląda, co ty tam, a, prawda? Nie potrafi do niego dotrzeć, nie dociera do niego to, że wzrok po prostu mu się pogorszył. Jak to? Przecież 20 lat temu widziałem dobrze, dlaczego teraz nie widzę, tak? Czy 30 lat temu. Pamiętam taką sytuację. Pracowałem właśnie w pierwszej swojej firmie, w Famaku jeszcze. Przyszedł do nas na brygadę taki, jak on miał? Janek na niego mówiliśmy, Janek, to chyba Janusz miał na imię, jeżeli się nie mylę. Jan, Janusz, mniejsza z tym, Janek. Bardzo w porządku facet, wtedy był troszkę starszy ode mnie, ja wtedy miałem jakieś 30 parę lat, 30. A on był z 10 lat starszy, właśnie on wtedy był w takim wieku, jakim ja jestem teraz. I słuchajcie, jak dostał coś do spawania, to była tragedia. Tragedia. Warstwówki jak kładł, to po prostu, nie wiem, jedna była od drugiej w odległości no dosyć, dosyć sporej. Układał te, jak musiał zrobić dwunastkę, to po prostu mógłby jeszcze dwie lagi między tymi trzema paskami wsadzić. Tragedia. I brygadzista się wkurzył, mówi do niego tak: słuchaj Janek, mnie to nie obchodzi.
Jak nie załatwisz sobie okularów, nie będziesz spawał. On mówi, ja co, przecież ja widzę bardzo dobrze tego. On mówi, ja wiem, że ty masz problem ze wzrokiem. Ja widzę, jak ty coś chcesz czytać, jak ty mrużysz oczy. Ty masz problem ze wzrokiem. Idziesz do okulisty. Jak nie, będziesz cały czas szlifował, obijał odpryski po innych spawaczach. Nie będziesz spawał. Nie wierzył, ale ten mu nie dał naprawdę spawać i po krótkim czasie przyszedł w okularach. Słuchajcie, chłop po prostu tak spawał, że bajka. Pięknie. W tych okularach. I naprawdę założył sobie fajne okulary, bo wiecie co? W dzisiejszych czasach nie ma problemu. Jest wybór, idziecie do okulisty, jest taki wybór okularów, ludzie nawet zerówki sobie kupują, żeby po prostu dobrze wyglądać. I to nie jest wstyd dzisiaj nosić okulary. To jest czasami uciążliwe, no bo wiadomo, jak jest zimno na dworze, wchodzicie do pomieszczenia, paruje tego, ale chodzi o to, że to jest naprawdę duży komfort w pracy. Zaczynacie spawać dużo, dużo lepiej, bo widzicie dużo lepiej. I to jest najważniejsza, najważniejsza rzecz w tym całym właśnie zawodzie, że oczy to jest podstawa. I te wszystkie punkty, co wam dzisiaj przedstawiłem, te wszystkie rzeczy sprawią naprawdę, naprawdę, to nie jest żadna bujda, sprawią, że będziecie naprawdę wspaniałymi spawaczami. Dużo lepiej wam będzie wszystko wychodzić. Będziecie widzieć naprawdę super. Nie wstydźcie się tego. Nie wstydźcie się tego, że wymieniacie codziennie szkiełko. Ja wymieniam codziennie. Ktoś kiedyś powiedział, o, pewnie ci tak chlapie. Nie, nie chlapie. Szybka jest zawalona, zakurzona tego i wymieniam. Czasami robię półtorej dnia, ale w większości po jednym dniu. Są szybki na stanie, to je biorę. Słuchajcie, to jest mój wzrok, to jest wasz wzrok. I jeżeli wy nie zadbacie o niego, to wasz pracodawca ma to w dupie, rozumiecie? Jak wy stracicie wzrok, jak wy będziecie gorzej spać, to on was po prostu pozbędzie się. On ma to w dupie. Więc to w waszym interesie jest to, żebyście zadbali o nie. Słuchajcie, zadbajcie. Myślę, że to, co dzisiaj powiedziałem, da wam naprawdę, naprawdę wiele do myślenia. I myślę, że to wszystko wam pomoże. Trzymajcie się. Do zobaczenia, cześć. Jeżeli podobał Ci się ten filmik, zostaw pod filmem łapkę w górę i napisz komentarz, co naprawdę Ci się tam bardzo podobało. A jeżeli w przyszłości zamierzasz jeszcze oglądać pełne wartościowe filmy na moim kanale, zapraszam do subskrybowania tego kanału. Wystarczy, że też pod filmem naciśnięcie ten przycisk, czy na czerwono napisane subskrybuj, do tego dzwoneczek, dzięki czemu w pierwszej kolejności za każdym razem, co wrzucę nowy filmik, za każdym razem będzie YouTube Was informował o tym i będziecie mogli być na bieżąco z filmami, z informacjami, jakie Wam przekazuję, całkowicie, całkowicie za darmo.
A jeżeli to Wam wszystko nie wystarczy, jeżeli będziecie chcieli więcej wiedzy, możecie tak samo wejść pod filmikiem, nacisnąć funkcję wesprzyj. Dzięki temu drobna suma będzie wchodzić na moje konto, a Wy będziecie mogli bezpośrednio ze mną wymieniać wszystkie informacje. Mam nadzieję, że spotkamy się na tym kanale jeszcze raz. Do zobaczenia. Cześć!